Gdzie my znowu jedziemy?
A jedziemy do Nadarzyna, spotkać się z Mariuszem i przetestować jego nową zabawkę.
Andrzeju, co w tej w przerabianiu Suzuki Samuraja stanowiło największe wyzwanie?
Karolina, powiedz nam, co my tutaj dzisiaj w ogóle robimy?
Jesteśmy właśnie w warsztacie R S cztery na cztery Serwis, który buduje nasze, naszą zmotę e, Suzuki Samuraja. E, no i na początku to myśmy przywieźli auto tylko na chwilkę. <laughs> Trochę głośno, mam nadzieję, że mnie słychać. Ale jak to w warsztacie? E, przyjechaliśmy, przywieźliśmy to auto tylko po to, żeby przerobić układ skrętu, ponieważ bardzo ciężko się pracowało kierownicą i bardzo mi trudno było w terenie. No ale wyszło jak zawsze, jak zawsze przy projektach, więc cały tył został przerobiony, układ chłodzenia, układ paliwowy, tutaj cały, cały, w ogóle cały tył został wydłużony, ten samochód jest dłuższy niż pierwotnie. No i dzisiaj przyszliśmy zobaczyć na finalne efekty i przejechać się po raz pierwszy od kilku miesięcy tym samochodem, więc się nie mogę doczekać. Widać po moim uśmiechu.
<laughs> Fantastycznie. A kiedy pierwszy start?
E, dwudziestego trzeciego, zdaje się, jak dobrze pamiętam, e, Zamotani cztery na cztery robią e, zawody i chcielibyśmy wystartować i przetestować to auto w akcji, no a potem e, oczywiście przymierzamy się do treningu R F C, który będzie dwudziestego lutego. I e, to są, to jest oficjalny trening przed zawodami e, R F C e, w Polsce, które będą się odbywały w, w Elblągu. No i przed nimi są organizowane takie treningi, żeby się oswoić i z trasą, i z organizatorami, i organizator, organizatorzy z nami, więc też mam nadzieję, że będziemy mogli tam pojechać.
Okej, fantastycznie. To trzymamy kciuki na pierwszej imprezie i zaraz się złapiemy pewnie na trasie jeszcze.
Bardzo dziękuję. Dzięki. Mario.
I'm feeling broken, wish I had that potion from Alice in Wonderland. Shrink me down into the palm of your hand. Take me out when you land. Ah, isn't this nice? You're ruining my life. It's only eleven fifty-five, it says. And it quite absurd, never the end of the world. It's not even the end of the day. But I'm tired of lying here. But I lie here till I'm done. I melt like ice cream, melt like ice cream in the sun. So I lie here, I lie here till I'm done.
W końcu!
W końcu się udało.
W końcu się udało pojeździć.
I powiem szczerze, robi wrażenie. No i ogólnie to przyjechałem zobaczyć, jak wygląda, żeby go zbudować w naszej skali.
Ła, się nie możemy doczekać.
Dokładnie, także mam nadzieję, że niedługo będzie już coś widać, jak to wygląda jako mniejsze i że mam nadzieję będzie jeździł lepiej niż ten. <laughs>
Mam nadzieję, że lepiej nie, ale równie dobrze. Coś tego?
Ale na pewno będzie łatwiej go wyjąć z błota.
I czekam na efekty. <laughs> Dzięki.